Cześć wszystkim, mam na imię Mikołaj, jestem psim behawiorystą z Gdyni i w tym filmie pokażę Wam najprostszą i najszybszą metodę nauki zachowania slalom przez nogi. Zapraszam na film. Dlaczego warto nauczyć tego zachowania swojego psa? Po pierwsze, jest to bardzo pokazowa sztuczka. Zawsze jak jesteśmy w polu i ktoś nas obserwuje podczas robienia slalomu, to słyszę oczywiście od tłumu: o, jaki fajny piesek, robi sobie slalom między nogami. Po drugie, jest to oczywiście bardzo fajne, aktywne, dynamiczne zachowanie dla psa. Podczas biegania między nogami używa pewnych swoich mięśni i rozciąga dodatkowo drugą stronę. I poza tym pies się przyzwyczaja także do dotyku, że przytula się do naszych nóg, więc jest to bardzo fajne też na kontakt z człowiekiem. Oczywiście jest wiele metod nauki tego zachowania. Ja pokażę najprostszą i najszybszą, według mnie, jaka jest. I oczywiście chcemy, żeby to było bardzo oczywiste do nauki z perspektywy psa. My będziemy sobie ten film nagrywać na polance, jako że jest piękna pogoda, ale Wam polecam, byście sobie to pierw uczyli na wykładzinie, na dywanie, tak żeby pies widział leżące na ziemi, na podłodze smakołyki. I oczywiście zaczynamy pierw naukę ze smakołykami. Dobrze jest, gdy pies śledzi też Waszą rękę na odległość. Nie trzeba trzymać mu pod nosem smakołyka, jak Remisia robi to teraz. Yes, good girl. I później sobie będziemy oczywiście jeszcze pracować na zabawkę, tak żeby przyspieszyć troszeczkę pieska podczas robienia tego slalomu. Żeby pies miał dobre fundamenty do tego zachowania, będziemy sobie pierw uczyć go w pozycji stacjonarnej. Dajemy nogę do przodu, zwabiamy go smakołykiem, markujemy, jak już jest między naszymi nogami i po markerze rzucamy smakołyka na ziemię. Zmieniamy nogę, zwabiamy, yes! Marker, nagroda na ziemię. Yes! Yes! I po to rzucamy smakołyka na ziemię, bo jak słyszy marker, powiedzmy z tej strony, Remisia, yes! Nie dajemy tutaj smakołyka, bo pies może nauczyć się po prostu nawyku zatrzymywania się. Rozkraczamy nogi. Yes! Zwabiamy pieska do przodu pierw. Yes. Później za siebie. Yes. I znowu na ziemię smakołyka. I widzicie, tutaj troszeczkę trzeba manipulować dwoma rękoma. Jedno wziąć za siebie. Yes. Jedno przed siebie. Yes. I robimy sobie taki troszeczkę taniec z pieskiem. Yes. I taniec, kochana. Zwabiamy go może lewo, później za siebie bierzemy prawą. Yes. Pokazujemy, że mamy smakołyka z tej strony. Yes. I nagradzamy. Piesek sobie robi taki między naszymi nogami. Oczywiście z początku chcemy mieć bardzo szeroko nogi. Później możemy sobie je zwężyć. Come on. Ale come on, this way. Może z Remisią to zademonstrujemy. Z tej strony, kochana.
Widzicie, ona musi bardzo kręcić się między nogami. Yes. Żeby się wywinąć. Yes. Yes. I widzicie, że operuje też dwoma rękoma. Yes. Jak już pies bardzo ładnie robi za nogę, oczywiście jeden zakręt, to chcemy zwiększać kryteria. Yes. Żeby pies może zrobił yes na dwa zakręty. Później oczywiście trzy zakręty, cztery, im więcej, tym lepiej. I to jest cały czas w pozycji stacjonarnej. Yes. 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 Super. Później możecie to sobie spróbować bez smakołyka w dłoni. Dlatego mówiłem wcześniej, że przydaje się, kiedy pies po prostu podąża na odległość za ręką. Remi? Yes. Markujemy sobie każdy zakręt na razie. No dawaj. Yes. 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 Bierzemy smakołyka. Yes. I na ziemię. Później, jak już pies ma dobrze zrobione fundamenty tego zachowania, zna gesty, jak za nimi podążać, możemy sobie do tego dodać hasło do slalomu. W naszym przypadku jest to oczywiście po angielsku po prostu slalom, czyli weave. I wygląda to w ten sposób. Remisia oczywiście już zna to zachowanie, więc ona będzie to robiła szybciej, ale chcecie, żeby pies robił to bardzo precyzyjnie. Remi? Weave. Yes. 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 I rzucamy smakołyka tutaj, kochana. Here, tutaj. I widzicie, że za każdym zakrętem mogę markować psa. Pokazuję mu w ten sposób, że dobrze robisz, jesteś na dobrym kroku. I pod tam czwartym zakrętem czy markerem rzucam mi smakołyka dopiero. Więc tak chcę troszeczkę też zwiększyć kryteria, ale tymi markerami od razu też pobudzam psa, że daję mu do zrozumienia troszeczkę, że osiąga sukces i jest na dobrym kroku do nagrody. Później oczywiście chcemy, żeby pies troszeczkę robił ten slalom samodzielnie, bez naszego machania rękoma, bo oczywiście to później jeszcze będzie robił w ruchu. Dlatego musimy troszeczkę zanikać te dłonie powoli, aż pies nie będzie ich widział, tylko będzie się sugerował naszymi hasłami werbalnymi, czyli w naszym przypadku weave i markerami. Remilia? Weave. Yes. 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 Super. Ok. Widzicie, Remisia to zachowanie już bardzo dobrze zna. Nie muszę jej nawet chować tych rąk, bo ona sama patrzy na ziemię, sugeruje się moimi nogami, gdzie ma skręcać. I smakołyka dostaje, jak powiem, dopiero OK i rzucę go na ziemię. Później oczywiście jak chcemy, żeby pies robił to w ruchu, troszeczkę musimy cofnąć kryteria znowu, wrócić do tych fundamentów, do podstaw. Come on, come on. I dajemy nogę przed siebie. Yes. Widzicie, ona już sugeruje się samą nogą. Weave. Yes. Markujemy i smakołyk. Dajemy następną nogę. Yes. Na ziemię.
Yes. Super. Yes. Oczywiście im bliżej mamy psa nogi, tym lepiej. Yes. Ja to sobie troszeczkę zwężę nogi. Yes, żeby pies był bliżej mnie. Super piesek. I widzicie, robimy to na razie powoli, żeby pies precyzyjnie między nogami, żeby na nie nie wpadał, żeby nie wyprzedzał do przodu, ani nie szedł tyłem, żeby nie zgadywał, tak? Tylko podążał tam, gdzie pokazujemy mu, że ma iść między nogami. Jak już pies dobrze robi w ruchu pojedyncze kroki, come round. Super. Można mu, jak dacie radę, to oczywiście nawet bez smakołyka w dłoni, pokazać, że dostanie nagrodę dopiero po dwóch skrętach, tak? Weave. Yes. Yes. I smakołyk na ziemię. Spróbujemy sobie jeszcze raz. Weave. Yes. Yes. Super pies. Później oczywiście trzy kroki. Weave. Yes. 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 Super. I oczywiście coraz więcej, ile dacie rady. I oczywiście później jak pies już robi 3-4 kroki albo więcej, chcecie próbować bez sugerowania ręką, żeby pies na samo hasło już wiedział, że ma zakręcać między nogami, tak? Czyli znowu zanikamy smakołyki, zanikamy tą rękę. Remi? Weave. Yes. Ojoj, nie udało się. This way. Ojoj, nie zgaduj, tutaj idziemy. This way. Weave. Yes, yes, yes. Super. I smakołyk na ziemię. Tu, tu, tu. Spróbujemy sobie teraz zrobić na nie pomagał rękoma, więc nie będzie widziała, że mam smakołyka. Weave. Yes, ale będę yes. I markował yes. Troszeczkę muszę jej pomóc, widzę tutaj. Yes, yes, yes. Super. Dało radę. Super piesek. Troszkę oczywiście musiałem się wspomóc tą ręką, bo zwróciła uwagę w górę, gdzie mam smakołyka. Spróbujemy sobie jeszcze raz na 6 kroczków, tak żeby pies był skoncentrowany na slalomie. Oczywiście ona patrzy w tamtym kierunku, bo tam jest zabawka. Come round. Weave. Yes, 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 yes. Super. Jako że teraz chcę przyspieszyć troszeczkę pieska, więc muszę wziąć jego większy motywator, czyli zabawkę. Będziecie mogli zauważyć, że Remisia to robi o wiele szybciej niż na smakołyki, bo tym się bardziej motywuje. Come round. Weave. Yes, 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 yes. I rzucamy. Super pies. Jak już pies bardzo ładnie się sugeruje waszymi nogami, zasuwa, żeby robić szybko te skręty, można markować takiego dźwięku popędowego. U nas to wygląda w ten sposób, że ja pierw mówię hasło na slalom, później daję jej takie dźwięki popędowe I na samym końcu, jak już wystarczająca ilość kroków została pokonana przez nią, mówię OK i rzucam jej zabawkę. Więc efekt końcowy będzie wyglądał w ten sposób. Come round, weave, ciaka, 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 ciaka. OK, go! Super pies. I tak u nas wygląda cała sekwencja slalomu. Pierw zakręcam psa za siebie, mówię jej slalom, zacznij zakręcać między nogami. Później jest to oczywiście hasło popędowe u nas i na końcu jest hasło zwalniające w postaci OK. Powtórzymy sobie jeszcze raz. Come round, weave, ciaka, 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 ciaka. I tym hasłem popędowym, jak ją dopinguję podczas tego zachowania, mogę troszeczkę też sugerować, kiedy się kończą kroki. Dlatego jak na przykład chcę zrobić 4 kroki, robię to come round, weave, ciaka, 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 ciaka. Ok. Widzicie, że zanim ona skończy troszeczkę ten taki czwarty zakręt, już przestaje mówić to ciaga, ciaga, tak? I potem ona już troszeczkę się domyśla, że ok, już koniec, za chwileczkę będzie ok i będzie rzucona zabawka. Więc no, widziałem po jej mowie ciała, że sama już wychodziła z tego slalomu i biegła w stronę tam, gdzie będzie rzucona zabawka. I w ten sposób można też właśnie fajnie ćwiczyć na ilość kroków. Raz chcecie dać psu 3 kroki, raz 5, może nawet 10, ile da radę oczywiście. Tak by robić to losowo, żeby pies nie zgadywał, że o, teraz będzie czwarty krok, tylko żeby też właśnie oczywiście słuchał, sugerował się tymi hasłami werbalnymi od człowieka. Come round. Weave. Ciaka, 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 ciaka. Go! I oczywiście jak chcecie znowu zwiększyć kryteria jeszcze bardziej psu, zamiast dużych kroków możecie robić bardzo małe kroki, żeby pies się przeciskał wręcz między waszymi nogami. Weave. Ciaka, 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 ciaka. Ok, go! Dlatego też widzicie, że jak pies bardzo szybko chce zasuwać między tymi nogami i dacie mu bardzo wąsko, musi bardzo mocno zakręcać, tak? Patrzeć powiedzmy w boki i przed siebie, gdzie te nogi zaraz wylądują. Więc jest to bardzo dobry też fitness dla psa. Musi on podczas tego bardzo mocno wytężać swoje ciało i przy okazji jest to fajna praca mentalna. Weave! Ciaka, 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 ciaka. Go! I oczywiście możecie zauważyć, że też nie sugeruję jej rękoma, tylko samymi hasłami werbalnymi. Ile będzie kroków, żeby szybciej biegła i kiedy już jest koniec. I bierzcie też pod uwagę, że dla psa jest to bardzo męczące zachowanie, więc od czasu do czasu trzeba im po prostu zrobić przerwę. Dla którzy mają mało czasu, także jest to fajne zachowanie, bo 10-15 minut i macie zmęczonego psa. Mam nadzieję, że podobała Wam się metoda i cały filmik. Jeżeli tak, to oczywiście łapki w górę. Subskrybujcie, żeby widzieć, kiedy stawiam nowe filmy. A my Wam życzymy powodzenia, dobrej zabawy i widzimy się w następnym.